Witajcie w kwietniu. Jakie premiery na nas czekają w tym miesiącu? Zaczynamy 4 kwietnia, kiedy to ukaże się na PC mroczne Buckshot Roulette. Następnego dnia na tej samej platformie pojawi się Sons of Valhalla. Na 9 kwietnia Devolver Digital przygotował dla nas Children of the Sun. Gra ukaże się na PC. 10 dnia miesiąca aż dwie gry. RPG Broken Roads na wszystkich platformach, a także polskie humorystyczne Yet Another Fantasy Title na PC. Na 16 kwietnia także zaplanowano dwie premiery. Przepiękny wizualnie Harold Halibut, który ukaże się na PC, PS5, Xbox Series X i S oraz w abonamencie Game Pass, a także na PC barwna skupiona na eksploracji Europa. 18 kwietnia twórcy serii Ori wystartują na PC z Early Accessem swojej nowej gry No Rest for the Wicked. 23 kwietnia otrzymamy Metroidvanię Tales of Kenzura na PC, PS5, Xbox Series X i S oraz Switchu. Tego samego dnia zagramy na PC w boomer shootera Phantom Fury. Za to 25 dnia miesiąca na PC ukaże się we wczesnym dostępie Pine Harbor. Dzień później najbardziej obfita oferta kwietnia. Aż cztery produkcje. Od dawna wyczekiwane polskie Manor Lords na PC oraz w abonamencie PC Game Pass, Sand Land od twórcy Dragon Balla na wszystkich platformach oprócz Switcha, Stellar Blade, znany wcześniej jako Project Eve na PS5, a także Tom Spin 2K25 na wszystkich platformach oprócz Switcha. Miesiąc zamkniemy 30 kwietnia grą Bright Anniversary Edition na wszystkich platformach.